Czym dla ciebie jest grzech? Zastanów się przez chwilę. Dla wielu ludzi to po prostu zrobienie czegoś złego. Czegoś, co krzywdzi drugiego człowieka albo co nie podoba się Bogu. Ale czy na pewno? Czy grzech to tylko pojedynczy czyn, coś, co można zamknąć w ramy prostego błędu? W rzeczywistości grzech to coś o wiele głębszego. To oddalenie od tego, co dobre. To zejście z właściwej ścieżki, zerwanie relacji z Bogiem. I chociaż wszyscy popełniamy błędy, są takie grzechy, które mają znacznie poważniejsze konsekwencje, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Istnieje grzech tak niszczycielski, że prowadzi miliony chrześcijan na zatracenie. Co więcej, dotyka nie tych, którzy otwarcie odrzucają wiarę, ale ludzi wierzących, tych, którzy chodzą do kościoła, modlą się i przystępują do sakramentów. Możliwe, że ty również popełniasz ten grzech, nawet o tym nie wiedząc. Święta Faustyna Kowalska, prosta zakonnica z Polski, a zarazem jedna z największych mistyczek naszych czasów. Urodzona na początku dwudziestego wieku, była osobą, która przez większość swojego życia wykonywała codzienne, zwyczajne obowiązki. A jednak Bóg wybrał ją do niezwykłej misji. Stała się apostołką Bożego Miłosierdzia, której wizje i przesłania miały zmienić życie milionów ludzi na całym świecie. Faustyna otrzymywała od Jezusa objawienia, które pozwalały jej zobaczyć to, co niewidzialne dla zwykłego człowieka. Jedną z najbardziej poruszających wizji było ukazanie piekła. Jezus zabrał ją tam, aby zrozumiała ogrom niebezpieczeństwa, jakie grozi ludzkim duszom. W piekle Faustyna zobaczyła nie tylko otchłań bólu, ognia i rozpaczy, ale przede wszystkim dusze, które nigdy nie powinny się tam znaleźć. To, co ją najbardziej wstrząsnęło, to widok chrześcijan, ludzi ochrzczonych, którzy modlili się, uczestniczyli w sakramentach, a mimo to znaleźli się w miejscu całkowitego oddzielenia od Boga. Jak to możliwe? Jezus wyjaśnił Faustynie, że problemem nie były pojedyncze grzechy, bo przecież każdy z nas grzeszy. Kluczowym problemem było to, jak te grzechy traktowali. Faustyna dowiedziała się, że brak szczerości, pokory i prawdziwego żalu podczas spowiedzi prowadzi do stanu, w którym łaska Boża nie może działać. Jezus powiedział jej wprost, że wielu chrześcijan gubi się nie dlatego, że grzeszą, ale dlatego, że traktują sakrament spowiedzi jako pusty rytuał, coś mechanicznego, bez refleksji i miłości. To ostrzeżenie, które Jezus przekazał Faustynie, jest przerażające, ale jednocześnie pełne nadziei. Pokazuje, jak bardzo Bóg pragnie, abyśmy poważnie traktowali Jego miłosierdzie i otwierali serca na prawdziwą przemianę. W tej wizji Faustyna zobaczyła, jak bardzo zlekceważenie sakramentu spowiedzi może oddalić człowieka od Boga, nawet jeśli na zewnątrz wygląda, że prowadzi on życie zgodne z wiarą.
Czym właściwie jest zła spowiedź? To pytanie, które może budzić niepokój, ale warto je postawić. Zła spowiedź to nie tylko pominięcie grzechu podczas wyznania. To o wiele głębszy problem, który dotyka samego serca naszego podejścia do sakramentu pojednania. Jezus wyjaśnił świętej Faustynie, że zła spowiedź ma miejsce wtedy, gdy dusza przystępuje do tego sakramentu bez szczerości, pokory i prawdziwego żalu. To nie ilość ani ciężar grzechów sprawiają, że spowiedź staje się nieskuteczna. Problem tkwi w sercu zamkniętym, obojętnym i niechętnym do przemiany. Spowiedź przestaje być chwilą spotkania z Bożym miłosierdziem, a staje się pustym aktem pozbawionym głębi. Jakie błędy najczęściej popełniamy podczas spowiedzi? Pierwszym jest brak skruchy. Przychodzimy, by wyznać grzechy, ale nie odczuwamy prawdziwego żalu za to, co zrobiliśmy. Traktujemy spowiedź jako formalność zamiast momentu nawrócenia. Kolejny problem to ukrywanie grzechów. Zdarza się, że wstydzimy się lub boimy wyznać pewne rzeczy, zapominając, że Bóg już je zna. Jezus powiedział Faustynie, że to właśnie wtedy Jego miłosierdzie nie może w pełni działać. Trzecim błędem jest mechaniczne podejście. Przychodzimy do konfesjonału, recytujemy wyznanie i wychodzimy, nie zastanawiając się nad tym, co tak naprawdę robimy. Traktujemy sakrament jako obowiązek, który trzeba odhaczyć, zamiast jako okazję do przemiany swojego życia. Ostatni, ale równie poważny problem to brak refleksji nad własnymi grzechami. Nie dostrzegamy ich wagi, bo pycha lub obojętność zaślepiają nasze serca. Wydaje nam się, że nasze potknięcia są niewielkie i nie mają znaczenia, a przecież każde zaniedbanie oddziela nas od Boga. Zła spowiedź nie jest tylko pojedynczym błędem. To głębszy problem, który pokazuje, jak bardzo możemy lekceważyć sakrament, który powinien być świętym spotkaniem z miłością i przebaczeniem Boga. Jezus ostrzegał przed tym, bo pragnie, byśmy traktowali Jego dary z należnym szacunkiem i czerpali z nich pełnię łaski. Święta Faustyna w jednej z najboleśniejszych wizji zobaczyła coś, co trudno zapomnieć. Została zaprowadzona do piekła i ujrzała tam dusze chrześcijan, ludzi, którzy za życia wydawali się być na dobrej drodze. Byli ochrzczeni, modlili się, uczestniczyli w sakramentach, a jednak ich serca były zamknięte na działanie łaski. To, co ich zgubiło, nie było wyłącznie popełnianie grzechów, ale sposób, w jaki traktowali sakrament spowiedzi. Zła spowiedź staje się niewidzialną barierą, która oddziela człowieka od Bożego miłosierdzia.
Na zewnątrz wszystko może wyglądać dobrze, uczestniczymy w mszy, odmawiamy modlitwy, przestrzegamy religijnych obowiązków. Ale jeśli spowiedź jest pozbawiona szczerości, żalu i gotowości do zmiany, ta bariera rośnie. Dusza nie otwiera się na działanie Boga, a miłosierdzie nie może w pełni działać. Jezus wyjaśnił Faustynie, że zła spowiedź jest jak choroba, która rozwija się w ukryciu. Człowiek może sądzić, że wszystko jest w porządku, że jego życie duchowe nie wymaga poprawy. Tymczasem zło po cichu zagnieżdża się w duszy, rozprzestrzenia i niszczy ją od środka. W końcu, gdy wydaje się, że wszystko jest na swoim miejscu, okazuje się, że łaska Boża nie ma już gdzie działać. Ta wizja Faustyny była ostrzeżeniem dla nas wszystkich. Zła spowiedź to coś, co może dotyczyć każdego, nawet tych, którzy uważają się za gorliwych chrześcijan. To wezwanie, by zatrzymać się, spojrzeć w głąb siebie i zastanowić się, czy naprawdę otwieram serce przed Bogiem? Czy pozwalam Jego miłosierdziu działać? Czy może sam stawiam przed Nim niewidzialną barierę? Jezus w swoich objawieniach do świętej Faustyny jasno określił, jak powinna wyglądać prawdziwa spowiedź. Mówił, że dusza, która chce otrzymać Jego miłosierdzie, musi przyjść do Niego jak dziecko, pokorna, ufna i całkowicie szczera. To nie wielkość ani liczba grzechów są najważniejsze, lecz to, czy serce jest otwarte i gotowe na przemianę. Jak uniknąć błędów w spowiedzi? Oto kilka praktycznych wskazówek. Pierwszym krokiem jest dobre przygotowanie. Rachunek sumienia to moment, w którym stajemy w prawdzie przed sobą i przed Bogiem. To chwila, aby spojrzeć na swoje życie z perspektywy Bożych przykazań i zobaczyć, gdzie zbłądziliśmy. Bez tego przygotowania łatwo przeoczyć to, co najważniejsze i zamknąć się na łaskę. Drugim krokiem jest wyznanie wszystkich grzechów. Jezus powiedział Faustynie, że nie ma sensu ukrywać czegokolwiek, ponieważ On już to wszystko wie. Ukrywanie grzechów z powodu wstydu czy lęku nie tylko nie pomaga, ale wręcz zamyka drogę do pełnego przebaczenia. Ważne jest, by otwarcie i szczerze powiedzieć o wszystkim, co nas oddala od Boga. Trzecim krokiem jest prawdziwy żal za grzechy. To więcej niż tylko odczucie smutku. Żal to głębokie pragnienie naprawienia tego, co zostało zniszczone przez nasze czyny. Jezus mówił, że bez tego szczerego żalu spowiedź staje się jedynie pustym rytuałem. Ostatnim krokiem jest decyzja o poprawie życia. Spowiedź nie kończy się w momencie odejścia od konfesjonału. To początek procesu przemiany, w którym staramy się unikać tego, co nas wcześniej oddalało od Boga.
Pragnienie zmiany to klucz do tego, by Boże miłosierdzie mogło działać w pełni. Jezus zapewnił Faustynę, że każdy, kto przychodzi do spowiedzi z otwartym sercem, zawsze otrzyma przebaczenie i łaskę do dalszej walki. Dlatego spowiedź nie powinna być źródłem strachu, lecz momentem, w którym możemy na nowo rozpocząć drogę ku Bogu. Ufaj Mu, otwórz swoje serce i pozwól, aby Jego miłosierdzie przemieniło twoje życie. Jezus w swoich słowach do świętej Faustyny zapewnił, że Jego miłosierdzie nie ma granic. Nieważne, jak wielkie wydają nam się nasze winy, jak długo błądziliśmy. On zawsze czeka na nas z otwartymi ramionami. Jego miłosierdzie jest dostępne dla każdego, kto przychodzi do Niego z otwartym sercem. Nie wymaga od nas perfekcji, ale szczerości. Nie oczekuje, że od razu staniemy się doskonali, lecz że będziemy gotowi, by pozwolić Mu działać w naszym życiu. Spowiedź to nie ciężar, którego należy się obawiać, lecz dar, który może przemienić nasze życie. To szansa na nowy początek, na powrót do stanu łaski, na odnalezienie bliskości z Bogiem. Jezus nie chce nas osądzać, lecz uzdrawiać. Przychodząc do konfesjonału z ufnością, dajemy Mu możliwość, by naprawiał to, co zostało zniszczone i prowadził nas ku lepszemu życiu. Pamiętaj, spowiedź to nie moment, w którym musisz udowodnić, że jesteś bezbłędny. To chwila, w której otwierasz się na Jego miłość i pozwalasz, by w twoim sercu dokonała się przemiana. Jezus pragnie jednego, twojej szczerości i gotowości. Zaufaj Mu, a zobaczysz, jak wielka jest Jego łaska. Zastanów się przez chwilę, jak podchodzisz do spowiedzi? Czy traktujesz ją jako pusty rytuał, coś, co po prostu trzeba zrobić, by odhaczyć religijny obowiązek? A może przystępujesz do niej z prawdziwym żalem, z pragnieniem zmiany swojego życia? Te pytania mogą być trudne, ale są konieczne. Jezus czeka na to, byś spojrzał w głąb swojego serca i zobaczył, co tam naprawdę się kryje. Zapraszam cię teraz do wspólnej modlitwy. Niech to będzie moment, w którym otworzymy nasze serca na Jego miłość i łaskę. Panie Jezu, w Twoim nieskończonym miłosierdziu przychodzę, by prosić o przebaczenie za moje błędy. Otwieram moje serce z pokorą i szczerością, by Twoja łaska mogła mnie przemienić. Uwolnij mnie od pychy, strachu i obojętności, które oddalają mnie od Ciebie. Daj mi odwagę, bym wyznawał swoje grzechy z prawdziwym żalem i ufnością w Twoją miłość, która wszystko odnawia. Pomóż mi zawsze żyć w stanie łaski, szukając Twojej obecności w moim życiu. Ufam Tobie, Panie, i oddaję się w Twoje ręce. Prowadź mnie drogą świętości. Amen.
Jezus czeka na każdego z nas nie po to, by sądzić, ale by uzdrawiać. Chce przemieniać nasze życie i przybliżać nas do swojej miłości. To od nas zależy, czy otworzymy przed Nim swoje serca. Nie pozwól, by cokolwiek stało się barierą między Tobą a Jego miłosierdziem. On jest gotowy, by zrobić coś nowego w Twoim życiu. Zaufaj Mu. Przyjdź z pokorą i pozwól Mu działać. Dziękuję, że obejrzałeś ten film i poświęciłeś czas na refleksję nad swoim życiem duchowym. Mam nadzieję, że te słowa były dla Ciebie inspiracją i pomocą w lepszym zrozumieniu znaczenia spowiedzi i Bożego miłosierdzia. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jakie są Twoje doświadczenia? Czy ten temat dotknął czegoś ważnego w Twoim sercu? Każdy głos i refleksja są cenne, bo możemy uczyć się od siebie nawzajem i wspierać w drodze do Boga. Jeśli chcesz dalej pogłębiać swoją wiarę i budować bliższą relację z Bogiem, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. Razem możemy odkrywać więcej prawd i wskazówek, które prowadzą do życia pełnego łaski i miłości. I jeszcze jedno, udostępnij ten film swoim bliskim. Może ktoś, kogo znasz, potrzebuje tego przesłania. Może dzięki Tobie zrozumie, jak wielka jest miłość Jezusa i jak wiele On może zmienić w ich życiu. Niech to przesłanie dotrze tam, gdzie jest najbardziej potrzebne. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.